Kondziu, ty, ty masz za zadanie trzymać klatkę, tam nic nie wpada. Kuba, rządzisz na środku obrony i ty decydujesz o wszystkim. Mario, rządzisz środkiem, jesteś liderem tego zespołu w środku i całego, tak? Wszystko to, co mówi Mario, co się wydrze, mamy robić, tak? I Michał, Michał, zrób nam tą przyjemność i goń króla strzelców, tak? Goń króla strzelców, będziesz miał sytuację. Mamy nadzieję, że wszystko zrobimy, żebyś naprawdę mógł tutaj być jak najwyżej. Dawaj, chodź, chodź, chodź.
Panowie, na zero, nie tracimy bramki. To, co gramy cały czas.
Tak jest, nic nie kombinujemy. Dawaj, chodź, jedziemy.
Ja na wstępie chciałbym podziękować za zaangażowanie na czwartkowym treningu, nie? Bo było całkiem dobrze i teraz trzeba, że tak powiem, wziąć to, co zapracowaliśmy. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, panowie, nie załamywać się.
Uderz! Dobra, dobra, dobre, dobra, dobre, Beki!
Brawo Dawid, brawo, brawo Guciu! Cyprian! Yeah! Kurwa, brawo!
Gramy, gramy!
Brawo, brawo, Niko, dobry pomysł był! Dobry pomysł! Dawaj, dawaj, Niko, gramy!
Ja pierdolę, kurwa! Ja to słyszę tutaj, kurwa!
Super, Adi. Dziękuję, panie trenerze. Adi, dobrze, że Maciek zszedł, bo byśmy jeszcze przegrali czasami, kurde, wiesz?
No, ale nie, bo on, on mu nie wiem, chodzi mi, że...
Dawaj, dawaj, dawaj!
Wchodzisz do pomocy, jak trener każe, asysta. Wchodzisz do tyłu na zero z tyłu.
Ale Ej, M D!
Aż się rymuje!
M D! Wiesz, to, że się ścigałeś, okej, ale...
Suarez! Hardik! Ale dobrze ci podałem.
Siurałem!
Przynajmniej.
Ej! Radek, Radek, dawaj, dawaj! Prezes, dawaj! Dawaj, prezes!
Jaki tu spokój! La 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 la! Nic się nie dzieje! La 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 la! Nikt się nie bawi! La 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 la! Wszyscy się nudzą! La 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 la! Jaki tu spokój! La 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 la!
Pany, pany! Kto wygrał mecz?
Płomień!
Kto?
Płomień!
Kto?
Płomień, płomień, płomień!
trzy zero, kurwa!
Dalej, bo bym musiał usiąść, kurwa, bo zaraz mi nogi wyjebie. Czekaj.